Dzień dobry, proszę Państwa. Chciałoby się powiedzieć siema. Siema, bo mamy nowy, zupełnie nowy projekt, zaraz o nim opowiem. W końcu coś normalnego na tej szerokości, w tej szerokości geograficznej, czyli prawdziwa zima. Ja idę się e, rozpłaszczyć. Patrzcie na to. No siema. Ach. Eee, więc jak sami widzieliście, zrobiliśmy nową serię monkocoffee, wośpową serię niesamowitą kaw Hondurasu z A U S. Cokolwiek to miało na myśli. E, z małą pomocą Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z WOŚP-em, zrobiliśmy tą oto piękną serię. Proszę ja was. Tada! Jest to wciąż nas, nasz organiczny Honduras. E, kawa, którą e, też skomplementował Jurek Owsiak, e, z którym to mieliśmy przyjemność rozmawiać telefonicznie. dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nadchodzi wielkimi krokami. Już teraz możecie kupić tę kawę um, na aukcji, o, oficjalnej aukcji WOŚP na portalu allegro kropka p l. Klikając w link przeniesiecie się nie i zostaniecie na stronę Allegro i tam możecie to, rozumiesz, nabyć, te kawy. To jest cały zestaw, więc licytujemy cały zestaw. Kawa jest ta sama, różne są hasła, różne lizaki, różne kolory. Ekipa WOŚP-u postanowiła, że lepiej będzie taki cały zestaw wystawić kolorowy niż pojedyncze kawy, więc my się absolutnie z tym zgadzamy. Dlatego licytujcie nasze kawy monko, a ja za chwilę Wam opowiem, co jest w środku. Więc jak wspomniałem, w każdej kawie jest organiczny Honduras. E, to jest ta sama kawa, która była e, wypalana na potrzeby naszej akcji Monko Kup i Fuck Koronawirus. I ta właśnie um, kawa... Zresztą co ja Wam będę mówił? Chodźmy ją zaparzyć, bo można ją parzyć ciśnieniowo, albo można ją zaparzyć po prostu przelewowo w tak zwanym dripie, czy w ekspresach przelewowych. Więc najlepiej będzie, jak ją zaparzy-, zaparzymy wspólnie. Ja Wam pokażę jak i opowiem Wam o smakach. Zresztą e, Martyna, która jest tutaj ze mną w hali monko, też e, pomoże mi przygotować te kawy i poopowiadamy, co tam w nich możemy wyczuć, prawda?
Proszę Państwa, co ja będę opowiadał głodne kawałki, jak możemy tą kawę, tą kawę zaparzyć. Tu jest martini.
Witajcie.
Piąteczko. Hop. I zaczniemy od czego zaczniemy?
Od dripa może.
No to zaczynamy dripa, zobaczycie, jak zaparzyć kawę metodą przelewową. No, więc robimy dripa. Drip to jest taki ten, co to jest?
No to jest dripper.
Stożek, zobaczcie. Woohoo! Stożek, który... A, jest jeszcze taki ekspres przelewowy, patrzcie. W Monko mamy jeszcze taki stożek. Też jest dziurka, patrz.
Większy.
Woohoo! Jest dziurka, widać dziurkę? No. E, to jest większy stożek, tu jest mały stożek. To jest mały filtr, pokaż mały filtr. A tu jest duży filtr. Gdzie jest duży filtr?
Jest, szukaj.
Where are you?
Szukaj.
To jest duży filtr. Więc duży filtr do dużego, mały filtr do małego. Proste? Proste. Martynko, moja droga, powiedz, co robimy w pierwszej kolejności?
W pierwszej kolejności umieszczamy sobie filterek w dripperze, dripper na naczyniu, w którym będziemy parzyć i przelewamy to wszystko ciepłą wodą. Moczę. Jest, ulałam.
Nie przejmuj się.
Moczę, moczę, prawda?
Dlaczego moczymy?
Moczymy po to, żeby filterek przylegał nam do driperka, żeby go oczyścić z, prawda, brudków i w ogóle, i w ogóle kurzu i wszystkiego. I przy okazji sobie rozgrzewamy nasz naczyń.
Tak właśnie. Dobra, co dalej?
Yy, no musimy...
Wylewamy to, mielimy kawkę, nie?
Tak, ale ja bym poczekała, żeby to było gorące było, takie jak, jak, jak my.
Żeby gorące, hot, hot.
To przykurczy nie?
Podczas gdy woda rozgrzewa się w tym oto, prawda, naszym cudownym, jak to nazwać? Brak mi słów.
Dzbanuszku.
Brak mi słów normalnie. W dzbanuszku rozgrzewamy go do czerwoności. To martini odmierza dwadzieścia cztery gramy Hondurasu pod dripa. Kluczowym jest teraz dobrać odpowiedni stopień mielenia, jelenia.
Lenia. Nie lenia, tylko mielenia.
Lenia, tylko jelenia. Jelenia. E, to będzie mielenie medium, tak?
Yeah.
Come on.
Pamiętajmy o tym, żeby wylać tę wodę. Ważne.
Właśnie w tak zwanym międzyczasie Paulinka tu robi kawę do przelewowego, dużego przelewu termosu. Nie mogę się dzisiaj wysłowić. Nie wiem, może to dlatego, że obecność tych pięknych pań mnie tak onieśmiela.
Procedura jest ta sama. Tutaj chcemy mieć sto pięćdziesiąt, zgadza się?
Tak.
Alright.
Zaczynamy od preinfuzji, czyli parzenia wstępnego. Przelewamy wszystką kawę w filtrze tak naprawdę jak najmniejszą ilością wody. Powinniśmy to zrobić maksymalnie do podwojonej wagi kawy, czyli woda powinna ważyć w naszym przypadku około czterdziestu ośmiu gramów. Mów. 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 Mów.
Więc mówię, więc dzisiaj na przykład na, na swoim Instagramie pisałem o Aeropressie, gdzie pisałem właśnie o preinfuzji i o tym, że kawa ma zdolność wchłaniania wody, znaczy takiej samej ilości, ile sama kawa waży, po prostu, tak? Dobrze powiedziałem?
Tak.
No. Zaparzanie wstępne ma na, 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 na celu otworzenie kawy, C O dwa się uwalnia, aromat się uwalnia i teraz już po pół minuty e, Martynka zalewa kolejną porcję, prawda, przefiltrowanej gorącej wody. Jest to doznanie metafizyczne.
Po przelaniu trzystu mililitrów wody przez filtr wciągam dripper, wyrzucam
Zobaczcie na to.
i
Przypominam, że jest to wośpowy Honduras. To jest kawa, którą wy-, wypaliliśmy na potrzeby e, aukcji wośp. Zaparzamy ją we przelewie, czyli w dripie. No jest zdecydowanie czekoladowa.
nic tylko siorbać, żeby wysiorbywać temu drugiemu. Tak się mówi, nie? Że jak się siorbie, to się komuś kradnie.
Mm. Pyszna kawa. No, pojawia się po czasie taka kwasowość przyjemna, ale ja podejrzewam, że ona potrzebuje też trochę przystygnąć. Robimy espresso.
Robimy.
Podsumowanie będzie na koniec, tak? Czyli teraz druga metoda, parzenie ciśnieniowe.
No i siup. Mogę pierwszy? Przepraszam.
Proszę, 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 proszę.
Więc w dripie nie było zbyt dużo kwasowości. Spodziewam się właśnie, że w espresso jest zupełnie inaczej. Czy mamy tą e, jabłkową owocowość w espresso, proszę ja was. To też byś się napiła, nie?
No, mogę łysia?
Czekaj.
No daj. A to ja chcę z tej.
COVID.
Aha, <laughs> zapomniałam.
<laughs> Słuchaj. E, więc teraz ten. Ej, walnijmy latte art. Dobra, parzymy jeszcze jedną, tym razem zrobimy z tego cappuccino. Tada!
Mamy to!
Mamy to, pokaż to! Uuu. Pięknie.
Siorbniesz?
A może ty?
A to ja.
Dzięki Martini za pomoc. Idę z kawkami jeszcze pożegnać się z Państwem.
Polecam się na przyszłość. Wpadajcie.
To był niesamowity dzień.
Potwierdzam.
Trrrr. U, rozlałem. No więc mamy dwie sytuacje i właśnie um, kawa, która jest zdecydowanie um, kawą popularną, czyli mam na myśli przez to to, że jeżeli parzysz alternatywy, to jest to bardziej czekoladowa, bardziej klasyczna w smaku kawa. Natomiast w espresso moka, kawiarka moka, czyli kawiarka, e, French press, na pewno to będzie świetna kawa codzienna do French pressa, French pressu oraz będzie to rewelacyjna kawa do espresso, czyli jeżeli macie mm, taki ekspres kolbowy jak my, albo jeżeli macie ekspres automatyczny w domu na przyciski, to ta kawa, ten napar to jest coś pięknego, bo tutaj wychodzi kwasowość i taki aromat jabłka, czyli wszystko, co tu macie na etykiecie, jabłko, czekolada i orzech laskowy znajdziecie w tej kawie, zaparzając ją we właściwy sposób. Mam nadzieję, że to, co pokazaliśmy Wam przed chwilą, lekko rozjaśnia obraz, a tymczasem Czekaj, czekaj jeszcze. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, dwudziesty dziewiąty finał, kawa monko Coffee, wersja, wersja wośpowa. E, licytujcie, mm, tak jak wspomniałem wcześniej, link do licytacji jest pod tym filmem, a ponadto, jeżeli Wam się podoba, podobał ten klip, ten film, to dajcie lajka, komentujcie i ten czerwony, gdzie ten przycisk? Tu, ten czerwony, tu, tu może go wyświetlę, tu czerwony przycisk subskrybuj, kliknij, a wówczas kiedy kolejny film wrzucę, będziesz o tym powiadomiona, powiadomiony. Jeszcze taki dzwoneczek jest. Wszystkiego dobrego i jestem bardzo ciekawy, ile nam się uda uzbierać w pandemii. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam!
Cześć!